Zima ciągle nie odpuszcza, więc przyczepa cały czas czeka. A my mamy teraz małą przerwę. Jedziemy sobie do ciepłych krajów. Właśnie jesteśmy w drodze na lotnisko.
Zimno. No brak kolejek pierwszy raz. Jak królowie.
Teraz security.
Cytunie trzeba wyjąć.
No.
Myślałam, ej, to Martinie, nie? Ja myślałam, że to Soplica z daleka. Mówię, o, Polska tu była. No, to idziemy do naszego hotelu. Mamy tam niecałe sześć kilometrów. Tam jest lotnisko. Także zobaczymy, mam nadzieję, że tam będzie chociaż chodnik. Maciuś też jest. No. No, oby był chodnik, jak nie, to <laughs> zamawiamy Bolta. Ja nie będę łazić po szosie.
Ulica Larnaki. Późnym wieczorem w piątek. I zero ludzi. Nic się nie dzieje.
Szok normalnie.
Ale to są osiedla mieszkaniowe. Być może nad samym morzem będą ludzie. Się okaże.
Cisza, spokój. Tylko my ją zakłócamy.
Tak, tylko my hałasujemy.
I oto morze. Właśnie do niego dochodzimy.
A piękna ta budowla, nie?
No.
Ciekawe, co to jest, to dopiero jutro przeczytamy.
I oto promenada.
O, i tam już się coś dzieje. <laughs> Tam idziemy.
No to idziemy. Na promenadzie, jak widać, też są pustki. Nic się nie dzieje, tutaj może nie ma życia nocnego. A ta budowla, co ją widzieliśmy, to jednak był zamek larnacki. Po prostu nie wiedzieliśmy, że my jesteśmy już tak blisko. Będziemy go zwiedzać za dnia. A zaraz chyba pójdziemy coś zjeść.
Kebabik.
Ale najpierw się zameldujemy w apartamencie. To już zaraz. I już jesteśmy w apartamencie. Tu mamy sypialnię z dużym lustrem i duże łóżko. Taka łazienka. Nic się nie pali. Salon z kuchnią. Kupiliśmy sobie od razu cypryjskie wino. Wytrawne, zaraz będziemy próbować. Już przygotowani. Jedno co nas... Tak, się, to tak, tak myślałem, że będą brytyjskie gniazdka, ale dobrze, że mają przejściówkę. W sumie poradzilibyśmy sobie i bez niej. Ale tu jest najważniejsze. Balkon z widokiem na morze. Ulica imprezy. Wszędzie ludzie. Będzie się działo. No i jeszcze szybka kolacja. Guinnessik musi być. I cypryjska szeftaria. I ładny pubik. Poranna kawa na plaży. Jeszcze trochę wieje, zanim słońce wyjdzie.
Troszeczkę wieje. Dzisiaj robimy pierwszą degustację. Cypryjska mandarynka. Mam nadzieję. Pani mówiła, że jest bardzo słodka, very, very sweet. Już zaraz się okaże. Są pestki, widzę pestki. <laughs> To nie będzie ładna.
A Dorota pestek nie lubi.
Nie lubię.
Coś.
Ale słodka.
Tak?
Czekaj.
Pokaż kawałek.
<laughs>
Pokaż kawałek.
Czekaj, pestki.
No ładnie pachnie, fajna.
Nie lubimy pestek. <laughs>
Pestek rzeczywiście dużo.
No, ale taka świeżutka, nie?
No.
Taka dojrzała bardzo.
Soczysta mocno.
Tak, soczysta. No i oczywiście winko cypryjskie, także zdrówko.
Wasze zdrowie. A zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać na nagraniu. Wiatr wieje jak szalony, co nieco schładza temperaturę, a tutaj się ludzie kąpią w morzu. O, tutaj.
My też będziemy tymi wariatami.
Wariaci. My czekamy do jutra. Jutro się pogoda uspokoi, nie będzie wiatru. Wtedy sobie wskoczymy do morza.
Dokładnie.
Mamy też ser grecki, gouda, bardzo dobry. Tak można żyć.
No, serek jest super, jest śmierdzący, taki bardzo wytrawny i wyrazisty. Także zupełnie inna gouda niż u nas w Polsce. I stoją wszyscy, bo autobus chciał zaparkować. Ktoś po prostu stanął sobie, bo miał miejsce. Jestem ciekawa, kiedy przyjdzie właściciel. Takie rzeczy. A cała ulica jest zakorkowana. Cała.
No ludzie już się naprawdę denerwują, gazują. No, słaba sytuacja. A tam po prostu sobie ktoś zaparkował. Jakieś małe autko na postoju dla autobusów. No to sytuacja tak się ma, że pan po prostu kawałek dalej przy, przejechał, żeby rozładować cały korek, bo no dalej jest korek, nie oszukujmy się, sporo osób pojechało dalej jest korek. No a tam już pani blondyneczka sobie odjechała, pan kierowca podszedł i już tam gestykulował troszeczkę rękoma. No, ona tam nie wdawała się w dyskusję, po prostu odjechała, ale tylko czekała na taki moment, że chyba, bo gdzieś z tej okolicy K F C wychodziła. Także tylko czekała na moment, kiedy się to się lekko rozładuje, nie? <laughs> Żeby nie mieć spin, jak podchodzi i tam kierowca do niej będzie coś gadał. No cóż, no tak jest, no jak się nie parkuje na niewłaściwym, jak się parkuje na niewłaściwym miejscu, prawda? No i ludzie czekają.
Teraz kierowca autobusu poprosił o zatrzymanie ruchu i się
Tak, tak, bo wcześniej wszystkich puścił, no ale dalej spory korek i dalej się ludzie niecierpliwią, jak słychać.
wycofuje do...
No się dzieje w tej Larnace, się dzieje.
Tak jeżdżą po Grecji.
<laughs>
No. Zamek Larnacki. Powstał w trzynastym wieku. Odbudowany w wieku szesnastym siedemnastym. Piszą, że oryginalny zamek był większy od tego. Oczywiście założony przez Turków. Ale widoki mieli ładne.
Ruiny? Zobacz.
Ale posadzka zobacz. Taką mieć, nie? Jest parasol. Jest takim zagłębieniem, nie?
Tutaj strzelali.
Ale zobacz, jakie pordzewiałe i pęknięte, nie? Same dziury.
No to z dwieście lat już ma.
No. Ale ta Czuchowska super się trzyma, bo oni ją, wiesz, cały czas dbają o nią, nie? To widać, że jak postawili, tak stoi. To rdzewieje. No ale mają aż trzy lupy w Czuchowie, jest tylko jedna. Ciekawe, czy oryginalne, nie?
No.
Tak przynajmniej wyglądają. Ale zdobienia takie fajne, nie? Tutaj ta dziura piękna. Tu jakiś kwiecik. Doceniać trzeba, sztukę trzeba doceniać, nie?
Nawet turecką.
<laughs> O, tam będzie pięknie widać morze. Ale to jak to się przydaje, co?
Zawsze.
No. To tutaj fajnie to widać. Jeszcze
Zaglądamy przez otwór strzelniczy. Jest morze. Dobra. Idziemy dalej. Dwa, dwa.
Samoloty strzelali. Prosto na lotnisko. Jeszcze taka ciekawostka, którą tutaj zauważyliśmy. Wszędzie na dachach są banieki z wodą. Pan, który nam przekazywał apartament, wytłumaczył, że wszędzie w Cyprze wodę ciepłą bierzecie ze słońca. Więc na każdym dachu, jak tutaj widać, woda się grzeje. Bardzo fajne rozwiązanie. A w tle widać chyba górę Olimp. Lekko na horyzoncie. To czas na degustację lokalnych trunków. Wasze zdrowie. Dobra.
Jest moc?
No, moc nie ma, ale jest
Mmm, słodyczką pachnie, taka...
No, fajne.
Taka śliwka, śliwka, ale taka, wiecie co? E... Śliwka taka posłodzona, nie? To taki właściwie jak powidła, można powiedzieć. Super. <laughs> Bardzo mi pasuje zapach. No słodyczka. Spodziewałam się, że to będzie coś jak koniak, jakiś rum, taki ma kolor.
No bo to jest takie brandy, nie?
Ma taki kolor i...
To jest brandy, ale takie mega słodkie.
No, myślałam, że będzie mocniejszy, ma piętnaście procent. Przyjemne bardzo, także schowaliśmy się na chwilkę. Strasznie wieje. Nie wiem, czy zaraz nie zacznie padać, także jesteśmy w małym bunkierku. Patrzymy na widoczki. Smacznego. Zdrówko.
Tam je...
Yeah. To be honest, yeah. Yeah. To be honest, uh, there is another
No.
Jest bardzo, bardzo specyficzny zapach.
Jak w grobowcu.
No, wilgoci bardzo tak.
Mumią pachnie.
No. Wentylatorem. Zobacz, jaki sąsiad. To jest wilgoć, nie? To jest klucz wszędzie.
Byliśmy właśnie w cerkwi świętego Łazarza. Tutaj oczywiście można się przykryć, jeżeli ktoś nie jest odpowiednio ubrany. Kościół, kościół typu bizantyjskiego, czyli prze, przepych złota. Hmm? O, a tutaj można sobie cytryny z drzewa zebrać. A myśmy dzisiaj kupowali bez, bez sensu. No to sobie weźmiemy jedną. Potrzymaj mi to.
Będziemy porównywać z tą, którą dzisiaj kupiliśmy.
Proszę bardzo.